W życiu każdy z nas napotyka chwile, które próbują nas złamać. Czym jest przebaczenie i jak odnaleźć w sobie siłę, by wybaczyć tym, którzy nas zranili? Zapraszam Cię do wysłuchania historii, która porusza serce i ukazuje moc, jaką niesie ze sobą przebaczenie. Czy jesteś gotów, by odkryć, jak uwolnić swoją duszę? W małej wiosce w Polsce mieszkał młody człowiek o imieniu Janel. Był to człowiek pełen marzeń, zawsze gotowy nieść pomoc innym. Jego serce jednak skrywało głęboki smutek. Dwa lata temu jego najlepszy przyjaciel, Michał, zdradził go w najgorszy sposób, kradnąc jego oszczędności i uciekając z miasta. Janel czuł się oszukany i zdradzony. Każdego dnia nosił w sobie ból i gniew, które nie pozwalały mu zasnąć. Pewnego dnia, podczas spaceru po lesie, natknął się na starą, mądrą kobietę, która zbierała zioła. Zauważyła jego smutek i postanowiła z nim porozmawiać. Dlaczego nosisz w sobie ten ciężar, młody przyjacielu? Zapytała. Janel odpowiedział, nie mogę wybaczyć Michałowi, zdradził mnie i zniszczył moje marzenia. Kobieta uśmiechnęła się serdecznie i powiedziała, przebaczenie to klucz do wolności. Jeśli nie wybaczysz, to gniew będzie cię więził. Janel wrócił do domu z tymi słowami w głowie, ale hiszpańska noc nie przyniosła mu ukojenia. Czuł, że musi zmierzyć się z tym, co go dręczy. Janel, mimo że zainspirowany słowami mądrej kobiety, wciąż nie potrafił uwolnić się od gniewu. Każdego dnia mijał miejsce, gdzie spędzał czas z Michałem, co tylko potęgowało jego ból. W jego życiu pojawiła się także Anna, młoda dziewczyna, która od lat była zakochana w Janelie. Była dla niego wsparciem, jednak Janel nie potrafił dostrzec jej uczuć, wciąż tkwiąc w przeszłości. Pewnego dnia Janel postanowił odwiedzić lokalnego rzemieślnika, pana Kowalskiego, który był znany z niezwykłych historii. Po kilku rozmowach pan Kowalski opowiedział mu o swoim własnym doświadczeniu zdrady i jak przebaczenie otworzyło mu drzwi do nowego życia. Czasami musimy stawić czoła naszym demonom, aby znaleźć wewnętrzny spokój, powiedział. Te słowa zasiały w Janelie ziarno nadziei, ale wciąż towarzyszyły mu wątpliwości. Zaczęły się także dziać dziwne rzeczy w wiosce. Michał po latach powrócił, a Janel był zmuszony stanąć twarzą w twarz z człowiekiem, który zniszczył jego życie. Obawiał się konfrontacji, ale wiedział, że to może być jego szansa na uwolnienie się od przeszłości. W sercu Janela narastał konflikt. Czy zdolny będzie do przebaczenia, czy gniew na zawsze zdominuje jego życie? Janel, wciąż zmagając się z emocjami, postanowił wybrać się na spacer do lasu, gdzie często spędzał chwilę z Michałem. W pewnym momencie natknął się na stary, opuszczony domek, który zawsze wydawał mu się tajemniczy. Wszedł do środka a wewnątrz znalazł stary dziennik, który należał do Michała. Przeglądając kartki, Janel odkrył niewiele znane mu fragmenty z życia przyjaciela, o jego niepewności, o bólu, który także go dręczył. Te zapiski, pełne szczerości i lęku, obudziły w Janelie nowe uczucia. Zaskoczony poczuł współczucie do Michała, co tylko potęgowało jego wewnętrzny konflikt. Oto człowiek, który zdawał się być jedynie źródłem jego cierpienia, ukazany w zupełnie nowym świetle. Janel wrócił do wioski z mieszanką złości, smutku i zrozumienia. Postanowił, że nie może dłużej żyć w cieniu przeszłości. Jednak decyzja o konfrontacji z Michałem stała się jeszcze trudniejsza. Musiał zmierzyć się z nie tylko z jego zdradą, ale także z własnymi emocjami, które nagle stały się bardziej skomplikowane. Janel, z dziennikiem Michała w ręku, poczuł, jak w nim narasta determinacja. Postanowił nie uciekać od bólu, lecz stawić mu czoła. W kolejnych dniach analizował zapiski, szukając w nich wskazówek, które mogłyby mu pomóc zrozumieć nie tylko Michała, ale i siebie. W każdej stronie dostrzegał fragmenty ich wspólnej historii, które teraz, nasycone nowym kontekstem, nabierały głębszego sensu. Pewnego wieczoru podczas długiego spaceru Janel usiadł na ławce przy rzece, gdzie zwykle rozmawiali z Michałem. Przypomniał sobie chwile pełne szczęścia, ale także te, które były przepełnione gniewem i rozczarowaniem. Zrozumiał, że jego emocje były jak rzeka, czasem spokojna, a czasem burzliwa. Musiał znaleźć równowagę, by nie dać się porwać nurtowi. Wiedział, że konfrontacja z Michałem będzie bolesna, ale jednocześnie niezbędna. Postanowił, że zamiast zemsty wybierze dialog. Chciał wybaczyć nie tylko Michałowi, ale przede wszystkim sobie. To była decyzja najtrudniejsza – zaakceptować, że ich przyjaźń, choć naznaczona bólem, mogła przynieść mu także cenne lekcje. Janel poczuł, że w tej walce z przeszłością rodzi się nowy on, silniejszy, bardziej świadomy i gotowy na przyszłość. Janel postanowił, że nadszedł czas na konfrontację. Umówił się z Michałem w ich ulubionym miejscu nad rzeką, gdzie ich przyjaźń się zaczynała, a teraz miała szansę na nowy rozdział. Gdy Michał się pojawił, w powietrzu unosiło się napięcie. Janel czuł, jak serce bije mu mocniej, a myśli kłębiły się w głowie. Musimy porozmawiać, powiedział, starając się, aby jego głos brzmiał pewnie. Michał spojrzał na niego z niepewnością, a Janel dostrzegł w jego oczach strach i żal. Zaczęli wymieniać słowa, które przez długi czas były tłumione. Każde z nich było jak uderzenie fal, które rozbijały się o brzeg ich wspomnień. Przykro mi, Janel, wyznał Michał, a jego głos drżał.
Nie chciałem cię zranić. Janel zamknął oczy i wziął głęboki oddech. Uczucia, które go targały, były mieszanką bólu i ulgi. Wiem, ale muszę ci wybaczyć, aby móc ruszyć dalej, odpowiedział, czując, jak ciężar przeszłości powoli opada. Te słowa, pełne determinacji, były jak klucz otwierający drzwi do nowego początku. Wtedy, w tym prostym momencie, obaj zrozumieli, że ich przyjaźń, mimo burzliwych chwil, miała potencjał do odrodzenia. Wspólnie spojrzeli na rzekę, która spokojnie płynęła. I w tej chwili, w obliczu emocji, Janel poczuł, że prawdziwe wybaczenie może być początkiem nowej historii. Janel i Michał zaczęli spotykać się regularniej, starając się odbudować zaufanie, które kiedyś ich łączyło. Każda rozmowa, każdy wspólnie spędzony moment przywracał im to, co wydawało się utracone na zawsze. Janel odkrył, że wybaczenie, które dał Michałowi, było również formą wybaczenia dla samego siebie. W miarę upływu czasu ich relacja stawała się silniejsza, a przeszłość przestawała ich definiować. Pewnego letniego wieczoru, gdy siedzieli nad rzeką, Michał zaskoczył Janela, mówiąc: Chciałbym, żebyśmy razem zrealizowali ten projekt, o którym zawsze marzyliśmy. Janel poczuł, jak serce mu rośnie. Wspólna praca nad nowym przedsięwzięciem stała się ich sposobem na odbudowanie więzi. Po miesiącach wysiłku ich projekt odniósł sukces, a przyjaźń, która przetrwała próbę czasu, stała się fundamentem ich życia. W dniu otwarcia Janel spojrzał na Michała z uśmiechem. Wiedział, że prawdziwą siłą ich relacji jest nie tylko wybaczenie, ale także zdolność do wzrastania razem. I tak nad rzeką, gdzie wszystko się zaczęło, rozpoczęli nowy rozdział, pełen nadziei i obietnicy. W życiu, jak w rzece, wszystko płynie. Czas, emocje, relacje. Janel i Michał nauczyli się, że wybaczenie jest kluczem, który otwiera drzwi do wolności. To nie tylko akt, który uwalnia drugą osobę, ale także ogromny dar dla siebie. Wybaczając, zrzucają ciężar przeszłości, który mógłby ich przytłoczyć. Zrozumieli, że prawdziwa siła nie polega na zapomnieniu, lecz na umiejętności przekształcenia bólu w mądrość. Każda przeszkoda, którą pokonali, stała się krokiem w kierunku głębszego zrozumienia siebie i swojego miejsca w świecie. Przeszłość, choć nieodwracalna, nie definiuje ich przyszłości. To, co naprawdę się liczy, to sposób, w jaki reagujemy na wyzwania, jakie stawia przed nami życie. Janel i Michał zrozumieli, że ich relacja to nie tylko historia o przyjaźni, ale także opowieść o odwadze, miłości i odkupieniu.
Jak noc zamienia się w dzień, tak i oni zmieniali się na lepsze, krok po kroku, dzień po dniu. Otworzyli serca na nowe możliwości, a ich więź stała się silniejsza niż kiedykolwiek. W miarę jak wspólnie budowali swoją przyszłość, ich doświadczenia stały się inspiracją dla innych, przypominając, że nawet najciemniejsze chwile można przekształcić w coś pięknego. Zakończenie tej historii nie jest końcem, ale początkiem. Każdy z nas nosi w sobie potencjał do wzrastania, do wybaczania i do tworzenia. Janel i Michał pokazali, że życie to nie tylko suma naszych doświadczeń, ale także to, jak na nie reagujemy. Niech ich historia będzie przypomnieniem o sile wybaczenia, które uwalnia duszę. Podziel się tym przesłaniem z kimś, kto tego potrzebuje. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału Zen Buddyzm, aby razem odkrywać mądrość, która płynie z wybaczenia i miłości.